Robert Bernatowicz, wybory, proszę Państwa, przetasowania na, także na prawej stronie sceny politycznej. Powstał Komitet Wyborczy Ligi Prawicy Rzeczpospolitej. Ja mam przyjemność powitać w studiu Janusza Korwin-Mikkego. Witam, panie prezesie.
Witam Państwa.
No nie prezesie, bo pan już prezesem U P R-u nie jest.
Znaczy już nie prezesie, już od dawna nie jestem prezesem U P R u, wszyscy o tym zapomniają.
Kim pan jest w U P R-ze w tej chwili?
Jestem członkiem senatariuszem, to jest taki rodzaj senatu.
Ale jeżeli pan pozwoli, będę tak, preze-, panie prezesie, już z przyzwyczajenia.
No, jestem prezesem kilku innych stowarzyszeń.
Po co pan kandyduje do Sejmu?
Po to, po to samo, żeby obalić socjalizm, który się rozwija w tym kraju od kilkunastu lat.
Pana ugrupowanie, czyli Unia Polityki Realnej, ma bardzo radykalne pomysły na, na gospodarkę. Myśli pan, że coś się uda zmienić, że uda się wprowadzić wasze pomysły?
Bardzo dobre pytanie. Obawiam się, że, znaczy z punktu widzenia wyborcy to jest to korzystne, że start do spółki z L P R-em spowoduje, że L P R będzie obcinał co bardziej radykalne pomysły U P R-u, a U P R będzie obcinała na szczęście co bardziej radykalne pomysły L P R.
Panie prezesie, Liga Polskich Rodzin w niektórych pomysłach była nawet bardziej radykalna. Mówię tutaj o le- lewicowość pomysłów od S L D.
No to zależy jak to...
Jak pan się czuje z nimi razem?
Zależy jak to rozumieć, bo przepraszam bardzo, panuje nieporozumienie w jednej sprawie na, na zasadniczej ostatnich dni. Otóż <clears throat> becikowe, prawda? Nie, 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 nie becikowe, tylko te tysiąc dwieście złotych obniżki podatkowe. Otóż kiedy mnie pytają, e, czy ja jestem za tym, żeby o tysiąc dwieście złotych teraz mniejsze, ja mówię, oczywiście, że nie, że nie o tysiąc dwieście, a o cztery tysiące osiemset i nie tylko rodzicom dziećmi, tylko wszystkim. Podatki trzeba radykalnie obniżyć i każda złotówka wyrwana temu rządowi, o którym nie chcę mówić, mówić jak mówię, bo to są wybory, więc nie chcę mówić jak, jak normalnie banda złodziei, prawda, więc będę mówił jakoś delikatniej, prawda? Każde wyrwanie pieniędzy temu rządowi jest korzystne, bo przecież jeżeli ci ludzie dostaną tysiąc dwieście złotych, to oni coś kupią.
No zgoda, no ale jeżeli tu się preferuje jedną grupę, prawda, tylko tych matek, to w takim razie pan jako konserwatysta powinien powiedzieć nie.
No więc to jest... Dobrze. No tak, ale w takim razie zaczniemy od tej grupy, potem drugą grupę, potem trzecią grupę, potem czwartą grupę i zwolna, i zwolna wyrwiemy im, a nasze pieniądze. Także każde zmniejszenie podatków jest korzystne.
Panie prezesie, pan powiedział wprost, że zawiązuje pan ten komitet wyborczy, wchodzi pan do tego komitetu wyborczego po to, żeby wejść do Sejmu.
No, oczywiście, że tak.
Tutaj mam wypowiedź sekretarza generalnego Prawa i Sprawiedliwości Joachima Brudzińskiego, który mówi, że zawiązanie Komitetu Wyborczego Ligi Prawicy Rzeczpospolitej to rozpaczliwa próba, cytuję, utrzymania się na powierzchni życia politycznego.
Yy, Proszę pana, jak ja powiedziałem, yy, nie pamiętam, już to było dziesięć lat temu czy ileś, że A W S już nie istnieje, to wszyscy ze mnie się śmieli dokumentnie, A W S przestało istnieć w ciągu pół roku. Yy, PiSu już nie ma. PiSu już nie ma, proszę państwa, i myślę, że jeszcze w tych wyborach mamy szansę mieć więcej głosów niż PiS, bo Reżimowe media robią co mogą, żeby ludzi przekonać, że jest tylko wybór między, między P O, PiS, P O, PiS, bo wiadomo, że te partie mało się różnią. Tego zresztą dowodem jest to, że co chwila ludzie przechodzą z jednej do drugiej, z drugiej do pierwszej, więc to znaczy, że różnice między nimi są minimalne. Są oczywiście jakieś, ale minimalne. Natomiast jak ruszy kampania wyborcza, no to zobaczycie Państwo, jak w oczach będzie to topniało. Proszę zwrócić uwagę na pewną ciekawą rzecz, jeśli można, yy, w sondażach. Otóż sondaże są różne. Jedni mówią, że trzydzieści pięć do dwudziestu pięciu dla PiSu, drudzy, że odwrotnie. Ostatnio jakaś Polonia oświadczyła, że inne partie w ogóle nie wejdą. Ale proszę zauważyć, wszystkie te sondaże dają tym dwóm partiom od sześćdziesięciu dwóch do sześćdziesięciu ośmiu procent. Po czym jeszcze, powiedzmy, damy dwanaście na, na Licę, to jest osiem. Pozostałe, na, na, na pozostałe trzy komitety zostaje dwadzieścia procent.
Myśli pan, że ile może pan wyrwać z tego tortu?
<laughs>
Tych dwudziestu procent?
Moim zdaniem my idziemy na wynik dwucyfrowy. Nie, nie, nie mogę powiedzieć, ile on będzie wynosił, ale na pewno powyżej dziesięciu procent.
Unia Polityki Realnej.
Nawet widziałem sondaż, sondaż ostatnio, ostatnio w dzienniku jest powyżej dziesięciu procent wyraźnie.
Mówi się, że ugrupowanie Unia Polityki Realnej ma bardzo taki twardy elektorat, który zawsze głosuje. Jak pan ocenia, ile to może być? trzy i pół procent, cztery procent?
To, to jest, nie, to jest od, od dwóch i pół do trzech i pół, to różnie bywa w wyborach. Natomiast, natomiast oprócz tego istnieje ogromny elektorat, który nie głosuje, ponieważ mówi, że jest to zmarnowany głos. No to teraz nie będę miał zmarnowanego głosu, więc zobaczymy, ile to wyniesie w tej chwili. Do tego dojdzie jeszcze jeden elektorat. Ludzie, którzy nie bardzo rozumieją, o co chodzi w polityce, mają dość i P O, i PiSu, prawda, i, i postkomuny i tak dalej. To jest też elektorat, na który liczymy.
A jeszcze a propos tego sojuszu, który pan, pana ugrupowanie zawiera, on dotyczy wyłącznie wyborów, czyli co? Czyli o, okaże się, że tuż po wyborach to się rozpadnie?
Nie całkiem, to znaczy oczywiście partie będą głosowały, głosowały, głosowały inaczej, ale na przykład yy, myślimy o już z góry o wspólnym starcie wyborach do Parlamentu Europejskiego, bo akurat tutaj nas bardzo wiele łączy w tej sprawie, to nas rzeczywiście łączy, bo my się jesteśmy zdecydowanym przeciwnikami i, te, i traktatu tego przemalowanego na reformujący yy, i wprowadzenia euro w tej chwili, bo nie chodzi, że jest tam narodowa złotówka, tylko po prostu my wierzymy, że im, że tak powiem, więcej pieniędzy konkurują ze sobą, tym lepiej.
Ale nie wyklucza pan tego, że od razu po...
<clears throat> I kilka innych spraw, dlatego akurat w wyborach do Parlamentu Europejskiego możemy iść razem bez żadnych, że tak powiem, obaw.
Aczkolwiek nie wyklucza pan, że ta, ten sojusz się rozpadnie już w całym parlamencie.
A nie, no to nie jest, to jest tylko kwestia wyborcza oczywiście, ale powtarzam, nie, ale, ale dwie partie prawicowe mogą się dużo różnić w niektórych sprawach, ale w niektórych się zgadzają.
Nie jest to żadna nowa partia, umówmy się. Do kogo jest panu bliżej? Do Artura Zawiszy czy do Romana Giertycha?
A wie pan, nie zastanawiałem się nad takim problemem.
Ale przeglądał pan tak mniej więcej to, co mówią obaj panowie?
To znaczy, to znaczy, nie mam zielonego pojęcia, jakie są poglądy. Yy, znam doskonale kolegę Artura Zawiszy, to uczciwy, porządny człowiek. Natomiast tak naprawdę nie wiem, jakie są jego poglądy na przykład gospodarcze, ale ostatnio słyszałem, że mówił, że, że mówił dużo, no, dużo o wolnym rynku.
No, ale tutaj no to ja pana muszę zmartwić, bo mam wypowiedź pana, e, pana Artura Zawiszy, który mówi na przykład bardzo silnie o podwójnej uldze prorodzinnej, którą, którą bardzo tutaj będzie promował.
No więc jeszcze raz, jeszcze raz mówię, każda obniżka podatków jest korzystna. Nie wiem, dlaczego tylko, dlaczego tylko tutaj, ale być może jest to furtka, bo inaczej się nie da ich obniżyć. No nie wiem.
Proszę pana, ile, ilu posłów uda wam się wprowadzić?
To zależy.
Jak pan ocenia? Jak, jaki jest podział mandatów w, tej, w tym ugrupowaniu narodowym?
To, to zależy od, <clears throat> przepraszam bardzo, to zależy od wyborców. Każdy przedstawiciel danej partii będzie oznakowany, jeden L P R, drugi U P R, trzeci P R, prawda? I wyborcy tutaj, tutaj wybiorą. No liczymy, że będzie to co najmniej szesnaście siedemnaście, ale zobaczymy.
Jest pan za podatkiem liniowym?
Ja jestem za likwidacją podatku dochodowego w ogóle, więc yy, dla mnie, proszę,
Myśli pan, że uzyska pan jakiekolwiek poparcie na przykład ugrupowaniu Romana Giertycha?
yy, według sondaży dziewięć procent. dziewięć procent jest za, jest za podatkiem po, po, po głowie według, według, według badań robionych. Ludzie, yy, ludzie sobie nie zdają sprawy przecież, że podatku dochodowego nie było, na przykład w U S A do, do tysiąc dziewięćset trzynastego i o ile wiem, U S A z tego powodu nie umarły. Także
Jakie jeszcze będzie pan postulaty głosił w Sejmie?
ja nie będę...
Czego pan się będzie domagał? Wystąpienia z Unii Europejskiej?
Nie, w tej chwili jeszcze nie, póki płacą, bo wiadomo, że jak płacą tego.
Ale chodzi panu to po głowie.
Na, na, natomiast my, my jesteśmy za wejściem do układu z Schengen. Za wejściem do układu z Schengen oczywiście. I za pozostaniem w europejskim obszarze gospodarczym. Proszę, proszę zwrócić uwagę, że nie ma żadnego, państwo jesteście okłamywani oczywiście, nie ma żadnego związku między układem z Schengen a wspólnotą czy Unią Europejską. Norwegia jest w Schengen, a nie jest we wspólnocie europejskiej. Wielka Brytania jest we wspólnocie, a nie jest w Schengen. To są dwie zupełnie inne rzeczy. Jesteśmy za Schengen, a nie za, nie, nie za wspólnotą. Ale potem nam nic się nie dzieje, tylko nie chcemy, żeby się ta wspólnota przerobiła na Unię Europejską, która jest państwem, jest napisane, że ma państwo, wprawdzie na razie nie będzie miała flagi, ale oficjalnie, ale będzie miała za chwilę. Yy, może sobie przypomnę Niceę. Jak było traktat z Nicei, to mówiono, że taki korzystny dla Polski, prawda, trzeba go podpisać. I jak tylko żeśmy go ratyfikowali, na drugi dzień się okazało, że to jest nonsensowny traktat i tak dalej, trzeba go zmienić. To samo będzie tutaj.
Panie prezesie, w ogóle podywagujmy. No, mamy przed sobą wybory.
Dywaguję.
Weszliście do, weszlibyście do rządu, gdyby była taka możliwość?
Nic się na razie nie zmieniło w stanowisku konwentyklu, a brzmi on tak. Unia Polityki Realnej po wejściu do Sejmu nie wchodzi do rządu. Jeżeli będzie w sytuacji takiej, że będzie języczkiem uwagi, na co liczymy, to my mówimy tak, chłopaki, twórzcie sobie rząd, my tam bierzemy w komisjach, prawda, żeby was kontrolować i rządźcie, tylko rozumiecie, ta ustawa, ta ustawa, ta ustawa, no coś trzeba zmienić w Polsce, nasi wyborcy i tak dalej. Jak będzie tak porówno trzy miesiące, te ustawy zostaną wprowadzone, to my mówimy tak, kochani, rządzicie sobie, rządzicie. Sekretarki macie, samochody macie, świetnie, rządźcie sobie chłopaki dalej, tylko rozumiecie, ta ustawa, ta ustawa, ta ustawa, bo jak nie, to idziemy do konkurencji, nie? I liczymy, że w ten sposób, nie będąc w rządzie, uda nam się kraj zmienić, bo zmienia się nie zmieniając ministrów, tylko zmieniając ustawy. I Unia Polityki Realnej chce zmienić to absurdalne prawo, które rządzi w Polsce.
Panie prezesie, kiedyś to na pana wniosek zaczęła się ta cała historia z lustracją. Pamiętamy to wszyscy. Jest pan zadowolony z tego, co się stało przez ostatnie dwa lata?
Nie, no to jest w ogóle, w ogóle kpina w tej chwili.
No ale agenci zostali pogonieni, tak jak pan chciał.
Proszę pana, z jednej strony trzeba oczywiście... A gdzie zostali pogonieni? Pan chyba żartuje.
E, oni przeszli teraz do nowego układu, zostali przekupieni, że przeszli do nowego układu i o to, o, o to mam pretensje do PiSu. Natomiast mnie bardziej interesują sprawy takie czysto techniczne, prawda? Agent nie agent, ale przedsiębiorców się tępi w sposób no, zupełnie dziki.
A właśnie, dobrze pan o tym wspomniał, bo chciałem pana zapytać, jak pan w ogóle ocenia tę, tę wojnę całą, którą rozpoczął PiS z oligarchami, tak w tej chwili się mówi.
No to jest, to nie chodzi o oligarchów. Walka z oligarchami to można różnie rozumieć, bo przecież powiedzmy jasno, że ci ludzie zrobili sobie pieniądze nie na wolnym rynku, tylko na kombinacjach z państwem. To samo zresztą co pan Bierezowski czy pan, pan Chodorkowski, prawda, w Rosji.
Ale to nie wierzy pan, że są ludzie, którzy się dorobili milionów uczciwie?
Są. Ale to oczywiście, że są, bo sobie zrobię milionów, natomiast miliardów to, to, to ciężko, bez, bez, że tak powiem, bycia agentem rządu i tak dalej. Ale, ale chodzi, chodzi o coś zupełnie innego. Pan bodajże Lech Kaczyński oświadczył, że Polska musi być, tak powiem, otwarta na ludzi biednych. Otóż, proszę Państwa, to jest coś przerażającego, bo w tym momencie każdy zacznie udawać, że on jest biedny i Polska stanie się szara z miesiąca na miesiąc.
Ale o ludziach...
Musimy mówić, że chcemy być bogaci, musimy się bogacić, prawda?
Obawiam się, że o ludziach biednych będą mówili wasi koalicjanci także, z, chociażby od Giertycha.
No to dobrze, to oni, to on, i, i o to chodzi. Oni mają elektorat w, w małych miasteczkach, my mamy elektorat w dużych miastach, mamy inne elektoraty i one się sumują i to jest bardzo dobre.
Janusz Korwin-Mikke z Unii Polityki Realnej był moim gościem. Bardzo dziękuję za
Dziękuję bardzo, do widzenia Państwu.